Wszyscy jemy, pijemy, robimy kupę i umrzemy. Zapraszam na program Ludzie robią rzeczy, ale są znani. Ta kobita była miłością tego chłopa. W miarę upływu czasu jej wygląd uległ zmianie. Ta kobita była w swoim życiu w różnych związkach. Niesamowite. Chłop był ze swoją rodziną na wakacjach. Wszystko wskazuje na to, że w tej rodzinie są jakieś uczucia. Czternastolatka obchodziła swoje urodziny. I co? Zawitała nawet babcia. Co to się teraz wyprawia? A tu co? Ten chłop nie narzeka. Chłop jest ze swoją rodziną nad morzem. I co? Normalnie widać mu cyce. Ten chłop ma młodszego brata. Hmm? Ta kobita pokazała zdjęcie swojej córki. Okazuje się, że córka rośnie, powiększa się.